Panie Wojciechu, kim pan jest z zawodu?
Zależy kiedy.
Ale wyuczony.
Cieśla.
Święty Józef też był cieśla.
Obroniłem dyplom ciesielski w Szwecji i broniłem się z trumniarstwa, proszę pana.
Trumniarstwa? To nie najlepszy początek rozmowy dla mnie z mojego punktu widzenia.
Tak, musiałem. Doskonały początek, proszę pana. Zrobiłem 3 trumny, jedna dla pana,
To po co taka trumna?
żeby zmarłego pochować, proszę pana.
Jezus nie zaczynał rozmowy z cudzołożnicą w ten sposób, że mówił do niej ty dziwko.
A kiedy ja powiedziałem dziwko do cudzołożnicy?
Nie, nie powiedział pan dziwko do cudzołożnicy, ale jednak zdarzało się panu, ale moment, ale proszę mi teraz pozwolić dokończyć moje pytanie.
To skąd ta teza?
Jeżeli jest bez sensu, jeżeli chce pan obalić moją tezę, proszę to zrobić później.
No już obaliłem, nigdy nie mówiłem do dziwki, ty dziwko.
Jeżeli, ale mówił pan do homoseksualistów, ale mówił pan o homoseksualistach pedzie.
O homoseksualistach mogłem mówić pedzie, bo jest to słowo niewulgarne, tylko zdrobnienie od pederasta. Proszę zajrzeć do słowników. Jest to nawet słowo określane jako pieszczotliwe.
Ja rozumiem tę chęć jakby bycia pieszczotliwym w stosunku do homoseksualistów, ale...
A ja nie rozumiem, bo nie miałem zamiaru być pieszczotliwym.
A jednak pan był.
Stwierdzam tylko, że nie jest to obelga i pedzio to nie jest w sensie, że pedzio to nie jest w sensie językowym to samo co dziwka.
No to niech się pan zdecyduje.
Dziwka jest słowem obraźliwym i ma stanowić atak.
Wie pan,
Pedzio jest określeniem pejoratywnym, ale nie obraźliwym.